Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade. Tym razem od razu zacznę od pojedynku, a zmierzę się z najnowszym bohaterem z najnowszego dodatku, Hakeem, poszukiwacz tajemnic. Jest to podstawowy bohater Akademii, włada takimi szkołami magii jak ciemność oraz ziemia. Podobne połączenie spotkaliśmy wcześniej może u Ariany, tylko że ona jeszcze dodatkowo włada magią pierwotną. Tutaj widzimy podstawowo jednostkę Akademii, uczony ma kanałowanie magii 1, czyli jak długo ta jednostka jest na planszy, poziom magii bohatera wzrasta, jest podniesiony o 1. Dodatkowo jest odporny na zaklęcia, czyli obrażenia od zaklęć są redukowane o połowę i zaokrąglane w dół. Jest to taka trochę słabsza wersja odporności na magię, którą ma chociażby Miażdżyciel z twierdzy, bo ta odporność na magię daje dodatkowo pewną odporność, redukcję obrażeń od jednostek magicznych, a odporność na zaklęcia działa tylko na zaklęcia. No ja tutaj wystawiłem sobie cichociemność Sayamy. Tutaj pomyślałem, że może ten wzrastający poziom magii u przeciwnika będzie zagrożeniem, więc użyłem Pao i pozbyłem się jednego uczonego. Może źle zrobiłem, może zamiast tego powinienem jednak coś wystawić. O, tutaj bardzo ciekawa jednostka, Cień Pustki. W momencie, kiedy wkracza na pole, trzy karty z mojej biblioteki automatycznie trafiają na mój cmentarz. Kiedy ta jednostka z kolei zostaje zabita, czyli schodzi z planszy, kolejne trzy karty wędrują z mojej biblioteki na cmentarz. Tak jak teraz się właśnie stało. O ile dobrze pamiętam, to w tym momencie straciłem m.in. Potęgę Morza, czyli unikalny spell wody w swoim deku. No i to troszkę oczywiście zabolało. W ogóle filozofia gry Akademią moim zdaniem opiera się na przewijaniu talii przeciwnika, przewijaniu jego biblioteki jeszcze zanim karty przeciwnika trafią do jego ręki. Wytrącamy mu karty z biblioteki, pozbywamy się ich.
No dla mnie to zupełna nowość. Jeszcze wcześniej się nie spotkałem z bohaterem Akademii. To był mój pierwszy pojedynek z tego typu dekiem. Tutaj widzimy unikalną kreaturę Akademii, Hasafah, Niewidoczna Strzała. Też jest bardzo ciekawa. Jest to strzelec niewrażliwy na odwet, magiczny strzelec. Ma taką zdolność, że kiedy wkracza na pole walki albo atakuje, wybieramy jakąś kreaturę przeciwnika i nakładamy jej pojedynczy licznik okaleczenia, czyli obrażenia, jakie zadaje ta kreatura, jak i jej kontra, maleje o 1. Tak jak w tym wypadku Cichociemna została osłabiona. I za każdym razem, gdy Hasafah atakuje, możemy wybrać kreaturę, na którą chcemy nałożyć kolejny licznik. Może to być dowolna kreatura. Kolejna zdolność już taka bardziej znajoma, bo pojawiała się już wcześniej. Jest to miejscowy wybuch 2, czyli jest to taki, powiedzmy, taka mini kula ognia, że jeśli trafi jakąś kreaturę, która stoi w tym samym rzędzie, w tym samym szeregu co ona, wszystkie sąsiadujące kreatury otrzymują również obrażenia za 2, czyli taki mini nuke, <laughs> powiedzmy. Tutaj kolejna jednostka, bloker. Jest to gargulec. Nie może atakować, ale ma odporność na magię, czyli redukuje obrażenia otrzymywane od jednostek magicznych, jak i zaklęć o połowę, zaokrąglając w dół. Tutaj wystawiłem śnieżną pannę. Uznałem, że muszę coś zrobić, żeby pozbyć się tej legendarnej jednostki Akademii. Tura przeciwnika. Leveluje magię, czyli pewnie ma w swojej talii jakieś potężne zaklęcia. O, tutaj widzimy chociażby mroczne odbicie, co w tym wypadku idealnie się sprawdzi. Dopakował swoją Hasafah.
No i był w stanie zdjąć moją śnieżną pannę, także to jest zagranie jak najbardziej na miejscu z strony przeciwnika. No jeszcze dodam, na samym dole widzieliśmy przed chwilą nowe wydarzenie z najnowszego dodatku Powstanie Mówcy Zaświatów. Działa w ten sposób, że wybieramy jakąś kartę z cmentarza przeciwnika i za jeden punkt surowca pozbywamy się tej karty na dobre. Czyli jest to taka kontra na talię, gdzie na talie, które opierają się na wracaniu kart z cmentarza, na przykład Atroposów, Banshee. To są chyba takie główne karty, które lubią wracać właśnie często w taliach nekropolii. Przeciwnik ma 5 magii, więc możemy się spodziewać takich czarów jak Władca Marionetek za 6. O, tutaj ciekawy, unikalny łut szczęścia. A jest to Mistyczne Przeczucie. Kosztuje 6 surowców. Pozwala wybrać z biblioteki przeciwnika zaklęcie lub magiczne stworzenie. W tym wypadku jest to wojownik Shinji. Z mojej biblioteki oczywiście. I zagrać za darmo to zaklęcie lub stworzenie. No jak wiemy, wojownik Shinji działa tak, że w momencie, kiedy zostaje zaatakowany, niszczy atakującą kreaturę. No tutaj dopakowałem swoje cichociemno, żeby przynajmniej zabiła tego wojownika Shinji. Poza tym sama też oczywiście zginęła. No tutaj wystawiłem magicznego przekupnia, ale oczywiście moja potęga morza już wcześniej została przewinięta z biblioteki na cmentarz, więc nic mi to nie dało. To jedynie taki bloker w tej chwili. Kolejny punkt magii, przeciwnik ma już 6. No i oczywiście władca marionetek przejmuje potężną jednostkę, Nagę, władczynię przypływów. W tym momencie, kiedy używa się na niej władcy marionetek, to nie można użyć finty, tak jak przy zastosowaniu chociażby mrocznego odbicia, bo wtedy kopiując taką jednostkę możemy użyć też jej zdolności specjalnej, czyli przestawienie jednostki przeciwnika. No ale jeśli używamy władcy marionetek, to nie działa akurat. Już warto pamiętać o tym.
No tak czy inaczej, jest to potężna jednostka, zadaje potężne obrażenia, ma dużo HP, także jak najbardziej dobry cel dla władcy marionetek. Tutaj staram się ustawić jakąś formację. Grając przeciwko Hakeemowi, oczywiście nie musimy się przejmować, że ustawiamy na przykład jednostki na krzyż obok siebie. On akurat nie ma takich czarów, które mogłyby typu powiedzmy dla ognia, które działają właśnie na krzyż. No niemniej ma czary magii ziemi, w tym wypadku rój insektów. Dosyć potężnie rani moje jednostki. Jego gargulec oczywiście otrzymał jedynie obrażenia za 1, zostały zmniejszone. Tutaj też nową jednostkę widzimy u góry, Rakshasa. Ma ciekawą zdolność unik, czyli jeśli ja w swojej turze zaatakuję tego Rakshasę przy pomocy jakiejś jednostki walczącej wręcz albo latającej i będzie to pierwszy atak wyprowadzony na tą jednostkę, to ta jednostka po prostu przeskoczy na sąsiadujące pole, jeśli oczywiście ma taką możliwość, i nie otrzyma żadnych obrażeń. Czyli w tym wypadku, jeśli bym zaatakował tym strażnikiem Shanri, to Rakshasa po prostu przeskoczyłby o pole na dół, naprzeciw mojej perłowej kapłanki. Co może nie byłoby takie złe, bo tutaj mogłem troszkę inaczej zagrać, mogłem właśnie skłonić tą Rakshasę do uniku, a później dobić tą perłową kapłanką i hipnozą, z tym skillem Ishumy. Dodatkowo, no ale zagrałem trochę inaczej, pozbyłem się najpierw Nagi Władczyni Przypływów. Tutaj widzimy rytuał skażenia pustką. W momencie, kiedy jest wyłożony, dobiera się kartę. I teraz zagrywając jakieś magiczne stworzenie, znowu trzy karty z mojej biblioteki trafiają na mój cmentarz w czasie działania tego rytuału skażonego pustką. W tym wypadku to było mroczne odbicie mojej magicznej jednostki. No i to już wystarczyło, żeby przewinąć tam kolejne trzy karty.
A tutaj nowa jednostka. To taka mała zmiana w mojej talii. W sumie niewiele się zmieniła od ostatniego filmiku w tym momencie. Jest to Champion z Sayamy. Czyli w momencie, kiedy przeciwnik ma tyle samo jednostek lub więcej na swojej planszy, Champion z Sayamy otrzymuje +1 do obrażeń, jakie zadaje, i +1 do kontry. No niestety pada ofiarą zaklęcia Władca Marionetek i trafia na stronę przeciwnika. I tutaj widzimy jeszcze też potężną jednostkę, Smoczy Golem. Za 5 surowców zagrywa takiego właśnie blokera. Dodatkowo w momencie, kiedy go zagrał, dobiera się losowo, dobrał losowo zwykłe zaklęcie, czyli nieunikalne. Jakieś tam zaklęcie sobie dobrał z biblioteki przy okazji. Jest to dosyć ciekawa jednostka, bo żeby ją zagrać, wymaga co prawda 5 surowców, ale wystarczy tylko 3 siły oraz 5 magii. Czyli wcale piąstek nie trzeba levelować wysoko, żeby móc grać tych smoczych golemów. Akademia wydaje się właśnie taką frakcją nastawioną właśnie przede wszystkim na zaklęcia, na levelowanie magii. I to też nie trzeba po prostu dodawać w turach buteleczek, ale często wystarczy zagrać różne kreatury, które mają to kanałowanie magii i po prostu podwyższyć sobie ten poziom magii w ten sposób. I zamiast samemu podnosić sobie buteleczki, można w tym czasie na przykład dobierać karty. No w tym momencie już niewiele mi zostało do zrobienia. Mogłem jeszcze wcześniej zagrać Monsun, żeby się osłonić troszkę przed zaklęciami ziemi. Wolałem dobierać karty. Może to się troszkę też zemściło na mnie. Teraz już po prostu oddałem turę, bo już naprawdę niewiele w tym momencie mogłem zrobić. No ale na pewno sporo się nauczyłem o tym, jak można grać Akademią. Tutaj przeciwnik widzę, że już ogarnia sytuację, ogarnia ten deck, już ma jakiś pomysł. Także no na pewno ma potencjał ta talia. Można sporo ciekawych zagrań stosować, kombinacji, pozbywać się kart przeciwnika jeszcze zanim w ogóle dostanie je do ręki, zanim w ogóle będzie mógł je zagrać. No, polecam testowanie Akademii wszystkim. Mam nadzieję, że ten filmik też Wam trochę pomoże, podsunie Wam pomysłów, co grać i jak. Mówił Shade, to był Duel of Champions. Do usłyszenia, cześć.